Hello wszystkim, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy, słuchajcie, na lotnisku w Krakowie i nagrywam dla was vloga samolotowego, więc polećcie z nami na Sri Lankę. Idziemy właśnie do... Jesteśmy w ogóle pierwszy raz na tym lotnisku. Idziemy do check-inu, bo lecimy Air Arabią. Lecimy najpierw do Szardży, czyli do Emiratów. To i najpierw idziemy zobaczyć do check-inu. Podobno trzeba jakąś yy, naklejkę, ale ja muszę najpierw te buty schować, bo ja mam, słuchajcie, nadbagaż. Także nie komentujmy tego. Ale co, lecimy najpierw do Szardży, potem mamy przesiadkę yy, dwudniową. Tego wam nie będę nagrywać, z tego będziecie mieć osobny film. I lecimy dalej na Sri Lankę. Mega się nie mogę doczekać, bo to będzie pierwszy taki mój lot poza Europę. Lecimy najpierw chyba z pięć godzin, także przetestujemy jedzonko w samolocie i w ogóle wszystko, wszystko, także mam nadzieję, że wam się spodoba. W ogóle jest mega dużo ludzi, jest godzina dwunasta? Nie, dwunasta, dziesiąta, co ja gadam. Czy ja mam takie czerwone ramię od tego plecaka? Tak. A drugie... Nie, nie skomentuję tego. Dzień dobry wszystkim, jesteśmy już y, po odprawie paszportowej. Mamy bilety. Ja w ogóle mega lubię dostawać takie papierowe, a szczerze to jest mój drugi taki bilet, bo zawsze jak lecimy Ryanairem, Wizz Airem, to nie ma takich papierowych. No i fajnie, bo na pamiątkę, także lecimy do Szardży, jest godzina jedenasta pięćdziesiąt. Także lecimy, tam mamy przesiadkę. Siedzimy sobie właśnie tutaj w takim miejscu. Proszę bardzo. To jest tak spokojnie. Ogólnie jakoś to lotnisko, pierwszy raz tu lecimy, ale jakoś mi się nie spodobało, bo jest może przez to, że mega dużo ludzi. Tutaj jest tak spokojnie, więc sobie już siedzimy. Dobrze, że przyszliśmy. Zaraz pójdę jeszcze do łazienki się ogarnąć, bo po prostu tragedia. Jeszcze musiałam zdjąć bluzę na kontroli i patrzcie, przeszłam. Także można już przechodzić z płynami w Krakowie. Oto dowód. Nie kupiłam tego tutaj za miliony monet. No i co? Będę teraz montować y, pakowanie na YouTube'a. Chociaż nie wiem, jak mi to wyszło, ale muszę wstawić na YouTube'a i na TikToka, zanim jeszcze wylecimy. Jak byliśmy, bo musieliśmy pójść do check-in y, po Co? Musieliśmy pójść do check-inu bo, po zawieszki na bagaż, na plecaki. I nam się tak przefarciło, bo obok takiej parze ważyli te plecaki i ja się wystraszyłam, że będę dopłacać, ale nam nie zważyli, także oby tak zostało do końca. Mam nadzieję, że normalnie wejdziemy bez, bez mierzenia i bez wkładania do sizerów, także trzymajcie kciuki. Stwierdziłam, że się pomaluję, mamy jeszcze trochę czasu, ale chcę się pomalować, żeby potem nagrać jakiegoś TikToka może. Także właśnie przesyłam na swojego TikToka, słuchajcie, pakowanie, także zapraszam. Siedzimy już, słuchajcie, w samolocie. E, jeszcze nie wystartowaliśmy, jest chyba lekkie opóźnienie, bo już jest trzynasta czterdzieści pięć i o tej mieliśmy wystartować. Mam nadzieję, że nie słychać, bo nie wzięłam mikrofonu ze sobą, niestety. E, mamy tutaj... To jest menu? Menu. Sprawdzimy, co tutaj mają dobrego. Jeśli chodzi o siedzenia, to jest chyba troszkę mniej miejsca niż w Wizz Airze i w Ryanairze. Ja dosłownie dotykam tutaj yy, kolanami. Chociaż w sumie tam chyba też, ale fotele są dużo wygodniejsze. Proszę bardzo, tutaj widoczek. Jeszcze nie, nie polecieliśmy. Sprawdźmy sobie, co mają w menu, bo ja jestem głodna. Co mają tutaj dobrego? O, ej, mają kawę za dychę. Spoko. Cappuccino za siedem złotych. Mega spoko, mega fajnie. Snacks. Zamówiliśmy sobie, słuchajcie, przez aplikację um, Butter Chickena. Także będziemy jedli za chwilę pewnie po wystartowaniu. Także ocenimy sobie, jak smakuje jedzenie. Nie mogę się doczekać. No i co tu mamy jeszcze? Ej, croissanty są za siedem złotych, szczerze? Nie tak źle. Jak sałatka za dwadzieścia. Pokażę wam. Tutaj mamy jakieś sezonowe owoce. To wszystko widziałam w aplikacji. Tutaj są też jakieś kanapki. O, jakieś słodkie rzeczy. Nachosy. O, nachosy bym zjadła. Patrzcie, dubajska czekolada. O, słuchawki za dychy. <laughs> Taki, patrzcie, model jakiś samolotu. Travel kit. Tutaj, patrzcie, poduszka, jakieś takie rzeczy. Co tutaj mamy dalej? O, ej, filmy, zobacz. Tylko mm, chyba sobie nie obejrzymy. Także myślę, że nawet nie mam za bardzo jak tutaj tego <laughs> aparatu, wiecie, yy, postawić, bo no serio, to jest mega mało miejsca. Nie sprawdzali mi bagażu, więc jest dobrze. E, udało się, więc tak naprawdę mogłam szczerze zabrać jedną sukienkę więcej. Także lecimy, nasz lot będzie trwał pięć godzin, podobno trzydzieści minut.
E, sprawdzę, czy jest jakieś opóźnienie. W ogóle ładowałam telefon, a już mam pięćdziesiąt procent. Dobra, sprawdzamy na flight radarze, czy jest jakieś opóźnienie. Habibi, come to Dubai. Planowy odlot trzynasta czterdzieści pięć. Mm, no, nie zaktualizowało się. Jest tak, jak było, więc no niestety, nie dowiem się. E, niestety gier żadnych nie przetestujemy, bo nie mam tutaj ekraniku, ale zainstalowałam sobie Sudoku i planuję sobie pomontować film. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. E, z pakowaniem walizki, bo chciałabym wstawić właśnie, jak dolecimy. Kupiliśmy też przed chwilą internet na Revolucie, także mam nadzieję, że będzie działał dobrze. Właśnie startujemy i ogólnie połączyłam się z Wi-Fi tutaj na samolocie. Jest takie, żeby podać właśnie adres e-mail i się połączyłam. I mamy, słuchajcie, gry. I zawsze słyszałam, że w tych samolotowych grach powinno być dwa tysiące czterdzieści osiem. Jak nie ma dwa tysiące czterdzieści osiem, to jest to słaba linia lotnicza, więc sprawdzamy. Jest! Będę grać. Super. Ja lubię tą grę. Także będę grać tutaj, proszę bardzo. Mamy gry różne. Zobacz, weź sobie zrób słowa, puzzle. O, nawet masz kar-, y, karty. Y, auta. Fajnie, nawet słuchajcie, można oglądać tutaj filmy. W sumie spoko te filmy są, ale pewnie po angielsku. Aha, już mnie rozłączyło, no to fajnie. Nie no, słuchajcie, chyba mnie nie będziecie za bardzo słyszeć, bo jest taki hałas. Muszę sobie kupić w końcu porządny mikrofon, bo wiecie, jaka jest akcja? pięć minut przed wyjściem z domu wzięłam ten mikrofon, który mam do ręki, gdzieś go położyłam i nie wzięłam go ze sobą, już nie wiem, gdzie, gdzie go położyłam, więc no nie wzięłam, bo nie mogłam go znaleźć. Dobra, słuchajcie, update. E, mega zaczęło pachnieć w samolocie, także wydaje mi się, że e, będzie jedzonko. Jestem taka głodna. Zamówiliśmy sobie butter chicken, także będziemy testować. Chyba już wam to mówiłam. Widzę, że jest jedzonko, także mam nadzieję, że dobrze to zamówiłam przez aplikację i że będziemy mieli, bo serio, ja jestem taka głodna. Mega bym zjadła. Drama time.
Ale ja też siedzę za inny, potem pan mnie prosi, wiesz jak. Uh, this uh, Victoria Maria.
Victoria. Yeah.
Mega ładnie pachnie. Będziemy robić test. Proszę bardzo, dostaliśmy tutaj sztućce. Tutaj jest woda taka malutka, ale serio malutka. Nie wiem, ile ona ma, ale jest strasznie mała. Dobra, otwieramy. No, zobaczymy, jak będzie smakować. Tak wygląda. Ale... Dobra, ale gorące. Tak wygląda. Mega ładnie pachnie, serio. Że szkoda, że nie ma tu żadnych chlebków ani nic, ale dobra. Mega mało kurczaka. Robimy test. Mam nadzieję, że się nie otruję. Od razu w samolocie. Dobre. A ostre. Faktycznie to może być najlepsze ten butter chicken w samolocie, jak mówili, nie? Ale mega ostre. Nie no, mi smakuje.
I have one butter chicken, uh, twenty-seven. Yes, yes.
Mamy teraz y, Kinder Bueno i Snickersa. Trochę, słuchajcie, pospaliśmy. E, zostały jakieś chyba trzy godziny. Nie wiem dokładnie, ale jeszcze trochę. Patrzcie, jaki ładny widok mam. Dobra, teraz nie zobaczycie, ale jest przepięknie, serio. Mega ładnie i mega głośno. Przyjechaliśmy, słuchajcie, już na lotnisko w Abu Dhabi. E, ogólnie mega ładnie to wygląda. Patrzcie. Także idziemy zobaczyć do środka. Może się odprawić i tak dalej. I będę wam update'ować co i jak. Mamy trzy godziny do lotu na Sri Lankę. No dzień dobry, my już przyjechaliśmy, słuchajcie, na lotnisko w Abu Dhabi. Jest przepiękne, e, ogromne. I co, teraz przyszłam do toalety, bo muszę zmienić ten strój. W ogóle to jest taka klima. Muszę założyć bluzę. Witam was po przesiadce w Dubaju. Także czekamy, słuchajcie, na swój lot. Mamy go za trzy godziny. Lecimy już na Sri Lankę, także nie mogę się doczekać. E, zobaczymy, jak będzie. Także oczywiście wszystko wam nagram. Nie mamy wykupionego tym razem jedzenia w samolocie. Zobaczymy, czy coś będziemy chcieli jeść, bo to będzie lot taki typowo nocny.
Więc pewnie będziemy spać, bo przylecimy dosłownie o chyba o czwartej trzydzieści. Także no dosyć wcześnie, nie wiem, co będziemy robić o tej godziny, ale tego wszystkiego dowiecie się we vlogu ze Sri Lanki, także czekajcie. No i co, teraz przyszłam do toalety, żeby się przebrać. W ogóle tu jest zimno, jest taka klima, że po prostu jest trzydzieści parę stopni. No, także słuchajcie, ubieram na siebie warstwy, założę bluzę, może jakąś koszulkę, czapkę z daszkiem, która zajmuje mi dosyć sporo miejsca i może potem, bo w ogóle ja jestem w stroju kąpielowym, tego wam nie powiedziałam, bo poszliśmy na plażę i po prostu z tej plaży nadal nie zdjęłam, <laughs> więc może w nim zostanę. Szczerze nie przeszkadza mi jakoś bardzo. Serio, ledwo co to zapięłam. Jeszcze mam tam buty, dwie pary. Jest tragedia. Proszę bardzo, słuchajcie, ubrałam się już w mój airport crash outfit. Idziemy do check-ina. Myślisz, że będą wa- ważyć te te? Czy będą ważyć plecaki, myślisz? Dobra, słuchajcie, udało się przejść. Mamy bilety, słuchajcie, na Sri Lankę. Także e, tak, za godzinę mamy, słuchajcie, już boarding, godzinę przed wejściem, jakby przed odlotem, więc mega, mega szybko, także zaraz idziemy, może jeszcze po jakieś jedzonko. No, także let's go, zaczynamy przygodę na Sri Lance. Znaczy jeszcze nie, jeszcze trzeba dolecieć, ale wiecie, mega się jaram. Jesteśmy już po przejściu wszystkich kontroli, nie wiem, czy się do was odzywałam, ale wzięliśmy sobie tutaj jedzonko, ja mam Burger Kinga i wzięłam sobie lody. Także tak, i czekamy, zaraz będziemy szli już do naszego gate'u. I w ogóle tutaj są takie duże ceny, że masakra. Ja zapłaciłam dwadzieścia siedem złotych za dużą kolę i za lody, więc mega po prostu. Okej, słuchajcie, siedzimy już w samolocie, ale niedługo będziemy startować. Jest to druga siedem i ja w ogóle na tym locie planuję spać, także mam nadzieję, że mi wybaczycie, że ten y, lot będzie taki krótszy, jeśli chodzi o vloga samolotowego, ale y, przylatujemy o godzinie czwartej trzydzieści i chciałabym być wyspana, bo lecimy pięć godzin, więc to jest zawsze, wiecie, fajny czas na spanie, więc pewnie zasnę, żeby być wypoczęta na jutrzejszy cały dzień. Także co, w ogóle mam teraz więcej miejsca na nogi, bo wcześniej dotykały moje kolana siedzenia, a teraz jest super. Tutaj moja torebka, proszę bardzo, w środku Birkenstocki, e, kable, nie kable, po prostu wszystko. Tutaj mam moje picie. Właśnie wystartowaliśmy. Jest mega ładny widok, słuchajcie, na Zjednoczone Nagrywałam wam przed chwilą. No i co? Pewnie pójdę spać. Lecimy już chyba z pół godziny, także jadę coś spać. No i wylądowaliśmy.